Będzie kładeczka ciekawa. Panorama Pustyni Błędowskiej. O. Teraz jesteśmy z drugiej strony. Dobra, a więc najpierw Róża Wiatrów przed nami i Pustynia Błędowska. A my sobie pojedziemy później w prawo ścieżką rowerową. No i jakieś tam punkty po drugiej stronie, tam jest gdzieś punkt widokowy też. Dalej jest poligon. Coś sobie zobaczymy. Ja na tych moich oponkach to nie wiem, gdzie zajadę. Ale tutaj jest w miarę utwardzone. No i to jest Róża Wiatrów. Tak to wygląda. A my jedziemy dalej. No, tak jak widać, odcineczek wykostkowany. Także na rowery takie przełajowe da radę. Tutaj mamy beton i dookoła można przejechać, z tego co wiem. W nocy też można przyjechać. Odcinek oświetlony, nie wiem czy cały, wątpię w to, ale tutaj jest w porządku. Zjechaliśmy z betonu, że tak powiem, wyasfaltowanej ścieżki. Teraz wjeżdżamy na punkt widokowy Czubatka. No później dalej będziemy jechać w pustynię. Szuterki fajne. Na cienką oponkę, taką jak ja mam, jak najbardziej można pośmigać. Też tam jakieś podjazdy są. Lasy ładne. Podjazd też fajny. Także formę idzie wyrobić. Kilka razy podjedziesz i zjedziesz. Forma będzie. Ulala. Oponki dobrze, że z drobnym bieżniczkiem to się nie ślizgają. Idzie wjeżdżać. No i parking u góry z ładnym widoczkiem. No, tak to wygląda.
Dobrze. Nie wiem, czy coś widać. Pewnie coś tam widać. Panorama Pustyni Błędowskiej. O. To jest Pustynia Błędowska. Ta pierwsza po lewej. A my jedziemy dalej tutaj zaraz w las. I dookoła tamtej drugiej. Tam jest punkt widokowy na poligon. Tam będziemy też z drugiej strony. A dookoła, jak widać, nizinki, że tak powiem. Także lody, frytki, wszystko co tam chcecie. No i musimy w dół zjechać, bo tam kładka remontowana. Kierujemy się na klucze, bo tamta kładka, która tam jest, między tymi pustyniami, nad tą rzeczką, co tam płynie, jest w remoncie. I trzeba objechać tutaj asfaltem, żeby tam dojechać na drugą stronę. Przejeżdżamy na drugą stronę, na ten poligon, ale kładka w remoncie. Także trzeba tutaj wzdłuż drogi na klucze się kierować. A to jakiś kawałek. No i później odbić w lewo na tą drugą pustynię, że tak powiem, na ten poligon. Przynajmniej jak na razie. Nie wiem, ile im zajmie ta kładka, ten remont, czy co tam robią. Ale wybierzemy się tam, jak będziemy wracać już zobaczyć. Miejscami tak to wygląda, że trzeba troszeczkę wypych zrobić. Tutaj widzę, że ścieżka szła też. Troszeczkę zboczyliśmy z kursu. Także można asfaltem wzdłuż drogi. Można wzdłuż drogi po chodniku, bo to raczej ścieżka nie jest. No dobra, po drodze stawy, jakieś takie do połowu ryb. My to przejeżdżamy bokiem i jedziemy dalej. Kierujemy się na Chechło, na Dąbrówkę, na ten punkt widokowy. Zdecydowanie lepszy by był ten przejazd przez tą kładkę, niż tutaj gdzieś dookoła jeździć, no ale jak trzeba, to trzeba. Ścieżka przejezdna na moich oponkach wąskich, także spokojnie. Jest troszkę kamieni, ale nie jest to jakieś mega straszne. Według tej mojej traski jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści kilometrów, zależy jak sobie kto ustawi. Link do mojej Stravy w opisie, możecie sobie sprawdzić całą trasę do mojego profilu.
Tam też G P X-a gdzieś ściągnąć czy coś, jak ktoś tam chce. Albo sobie swoją ułożyć. Jak na razie wszystko przejezdne na gravelu, na takich oponach jak ja mam, przełajowych też. Także spoko. Ścieżka dalej wygląda tak, jakby chcieli coś tutaj robić, jakiś asfalcik czy coś, bo utwardzone jest. Całkiem możliwe. No, także zatoczki na parkingi gotowe. Asfalt tu wyleją na sto procent. Już będzie inny klimat. Dobrze, idziemy na punkt widokowy. On jest tam dokładnie. Bardziej w prawo. Ale przebijemy się tutaj po takich kamieniach tak średnio na moich oponach. Ale da się. No. A przed chwilą byliśmy tam na tej wieży, na Trzubatce. Teraz jesteśmy z drugiej strony. Dotarliśmy do parkingu, zaraz przy tej, przy tym punkcie widokowym Dąbrówka. Tutaj jak widać asfalt, także można z tej strony też podjechać. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Nie byłem tutaj jeszcze z tej strony. Jeszcze ludzi wielu nie ma, bo jest w okolicach, nie wiem, przed dziesiątą. Troszkę się czuję jak gdzieś, kurde, na jakichś nadmorskich rejonach. Nie wiem czemu. <laughs> Może przez ten pasek, piasek. Dobrze, ciśniemy na Chechło. Na jakieś lody. Zobaczymy, czy tam coś jest ciekawego w tym Chechle. Fajnie tu. Cisza, spokój. Nawet dino mają. To już coś. O, nawet wielbłądy mają. No ja nie mam u siebie. Drzewka tutaj. Troszkę jak nad morzem. Identyko. Nawet ściółka. Tutaj troszeczkę więcej korzeni i piasku takiego luźnego, suchego. Więc na moich oponkach tak średnio się idzie.
Ale idzie sobie znaleźć trasę, żeby przejechać. Nie jest źle. Jak zresztą jak widać, trzeba troszeczkę powalczyć. Muszę sobie zgrać na Garmina tę mapę O S M ze szlakami. No teraz mam niby szlak, ale nie wiem, jaki kolor jest. Mamy jechać czerwony, to jak na drzewie właśnie jest. A w O S M mapy jest zaznaczone są szlaki na kolory. A ja ich właśnie nie wgrałem jeszcze. Także trzeba to zrobić. Tutaj te odcinki, no tak na gravela jest przejezdne na przełajówę, ale wolniej, nie? Tu powinna być rzeczka gdzieś. Przynajmniej na mapie tak jest. No jest. Dobrze, że jeszcze komarów nie ma. Pewnie atak by był zaraz. trzynaście kilometrów zrobiliśmy, także połowa jest zrobiona. Ta trasa tutaj jest taka, ten szlak czerwony nie jest szybki, o, może tak dużo piasku jest, ale da się przejechać na takich oponkach spokojnie, także nie ma problemu. Czerwony szlak biegnie tu, a tutaj szlak wytyczony przez ludzi o lepszej przyczepności, że tak powiem. A lodów nie mieli w Chechle, także jedziemy do następnej wioski. Co, głęboko? Oj kurde, ten odcinek będzie ciężki. No, jakoś bokiem idzie. No, ten odcinek tutaj nie do przejechania. Dobra, jak są takie białe te pomalowane na tych, obok idzie lepsza ścieżka, jak co. Nie trzeba tam się cisnąć. Po tym piasku można tutaj boczkiem można tam objechać wszystko. Nie trzeba się cisnąć.
Przez ten piasek. Mleczyki. Pole mleczyków. Chyba mlecze. Bo jest kilka odmian tych kwiatków. Wyjechaliśmy na żółty szlak, który idzie między tymi pustyniami dwoma, koło rzeczki. Także tutaj zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj jest ubite bardziej, więc da się już normalnie jechać. Jeśli chodzi o tą pustynię od Róży Wiatrów, no to trasa wygląda wszędzie tak jak tutaj mniej więcej. Jest tam odcinek wybetonowany. A jeśli chodzi o zaliczenie dwóch, no to jak widzicie, tam troszeczkę trzeba się pomęczyć. I kolejne parkingi tutaj będą kasować za wjazd pewnie, za parking. Nie może być za darmo. Hajs się musi zgadzać. Będzie parking płatny na pewno, ale czy wejściówka też będzie płatna? W końcu park, nie? Jak widać, wszystko przygotowane pod asfalt już. Wygląda to fajnie, no. Jak masz szosę, jeszcze poczekaj, jest, nie wiem kiedy tam wybudują do końca dookoła. Będzie można objechać to na szosie. Jest asfalt, asfalt, beton. Więc spokojnie. Jest ok, według mnie fajnie. Po asfalcie jak najbardziej, między drzewami. Ścieżka jest kręta, fajna. Może nie jest teraz widokowa, ale przyjemnie się jedzie. No, teraz są widoczki. Coś tam widać. My przejedziemy tam pod tą, pod tym punktem widokowym i z powrotem na Róże Wiatrów. No i ogólnie ładnie jest. Po jednej stronie las, po drugiej pustynia. Tu za lasem jeszcze jest rzeczka. Zaraz dojedziemy do tego mostku, do tej kładki. Zobaczymy, jak tam pracę. I tutaj był przejazd na drugą stronę pustyni przez tą rzeczkę, ale jest w budowie. No, tu będzie grubo, jak widzę. No, tu będzie, trzeba tutaj się przejechać, jak będzie zrobione. Będzie kładeczka ciekawa.
Trzeba poczytać, kiedy to skończą. No, także już wiadomo, czemu będzie parking płatny, o ile jeszcze nie będą kasować za wejście tutaj do parku. No, jakby nie patrzeć, to jest to park też. To jest Róża Wiatrów. Dokładnie tam się kierujemy. Tutaj jakiś punkt widokowy jeszcze na środku. No i jak tak słoneczko tutaj świeci, to grzeje, a jest tak lekko zachmurzone dzisiaj. Więc parówa tutaj będzie po południu w lato. Jeszcze z tej strony. Gdyby tu jakieś budki porobić więcej tego. Na razie chyba z, z dwie minąłem, czy jedną. Coś jak tam jest w tamtej stronie. Zaraz tam będziemy, zobaczymy. Nie wiem, jak tutaj będzie z całością kilometrów wokół tej jednej po asfalcie, znaczy się po betonie. Obstawiam, że w okolicach dwudziestu. Chociaż z tamtej strony trzeba będzie się pewnie przebijać na razie przez las, bo tam w przyszłości pewnie coś zrobią. Muszę przyznać, że fajnie to wygląda. Jeszcze jak będzie można wieczorem sobie pojeździć przy oświetleniu, także na plus. Na minus będzie to, jak będzie płatne wejście tutaj. O ile będzie, tego nie wiem. I jesteśmy z powrotem. Róża Wiatrów. Kolejka aut, ludzi. Szlak będzie uczęszczany. Pewnie będą kasować od łebka po piątce za wejście. Za parking też zdycha jak nie więcej. Się będzie kręcić. No i zrobione dwadzieścia osiem kilometrów, można powiedzieć prawie dookoła dwóch pustyń. Jedna zaliczona cała, a ta druga, ta główna przy tej Róży Wiatrów do połowy powiedzmy, ale tam ciężko przez te lasy gdzieś tam nie będę się przedzierał, bo nie ma szlaków. Także jeśli materiał Ci się spodobał, zostaw tam łapkę w górę, zasubskrybuj. Link w opisie do mojej Stravy, jak ktoś sobie chce zobaczyć, jak traska wyglądała. No i widzimy się w następnym materiale. Pozdrawiam.